Dobra, idziemy. <laughs> Cześć! W tym tygodniu mamy operację Gwiazda Polarna, która się składa z trzech etapów. Pierwszy etap to jest taki najprostszy, trzeba wziąć udział ogólnie w całym przedsięwzięciu i dostajemy za to nagrodę pierwszego stopnia, czyli pakiet odznaczenia. Drugi stopień to jest, trzeba zdobyć ekstrakcję na minimum srebrnym poziomie z czterema rasami, czyli żniwiarzami, zbieraczami, getami oraz Cerberusem. I ostatni, najtrudniejszy stopień to trzeba zrobić to samo co na poprzednim, tylko że na platynie. Myślę, że to jest zbyt trudne trochę dla człowieka mojego pokroju, aczkolwiek nie powiedziałem jeszcze o nagrodach. Na średnim poziomie, czyli na normalnym, otrzymujemy pakiet odznaczenia oraz baner, a za ostatni tylko pakiet odznaczenia. Ja zdobyłem obecnie w tym tygodniu strzelbę jad. Zapraszam do oglądania oraz krótkiego pokazu z tej strzelby, która moim zdaniem nie jest w moim stylu, aczkolwiek może się paru osobom spodobać. Na razie. Ja myślę, panie Blacklizer, że pan kupił tylko ten pudełko plus launcher do gry.
No, chyba tak. No to wychodzi.
W najbliższym DLC dostanie pan budowanie miasta, a w kolejnym dostęp do internetu.
<laughs>
Tak, a w ostatnim będzie możliwość ich włączenia.
O.
Tak. I to wszystko, to znaczy każde DLC będzie kosztowało 60 zł.
Dobry interes.
Nie, tyle wygrać.
Bez VAT.
A jeszcze w dodatku będą mikrotransakcje w grze, gdzie każdy budynek będziesz musiał kupić za prawdziwe pieniądze.
O, za prawdziwe pieniądze.
I opodatkować.
Tak.
Dobrze, że to kupiłem.
W końcu Electronic Arts obecnie promuje, nie?
A ty nas zachęcałeś.
Wiesz, Season Passa mam, więc wiesz, na wszystkie DLC-ki.
Mikrotransakcje.
1000 złotych, nie?
<laughs> 1000 zł. O, to prawie jak za darmo.
No. Wziąłem, bo się opłacało właśnie.
Co myślisz, że sobie nie poradzimy?
Wataszkowie sobie nie poradzą.
Jaki? Walnąłeś tego typa młotkiem, a ten z rygarem poszedł sobie za tobą.
Nie trafiłem.
A teraz przed państwem najlepszy streamer, <laughs> youtuber, Sarlen. Cała misja teraz na twoich barkach.
Już po nas.
<laughs> Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj zupa z kobry. Oj. Z bliska nienawidzę RPG, no kurde, nienawidzę, no.
U mnie w pracy ten dzisiaj robi takie jaja, że tam, że zadarli się czy tam do tego Sławka, nie?
Hej. No.
Sławek, dostajesz kwiaty? On powiedział nie. A czemu? Przecież taka cipa w ciebie.
<laughs> Ej, dobra. Nie, give me. Give me. Give me. Give me. No give me. Dude. Give me to.
Ja? Co?
Ja się właśnie wyżywam na tych nuggetach.
Aj, upuściłem przed. Co ty mówisz?
A teraz idziemy na...
Na, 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 na.
A czekaj, ślimaczek się bawi.
A niech się bawi, przynajmniej nie przeszkadza.
Nie no, to przyszedłem go trochę osłaniać, bo... Jest.
No tak. Ma tą swoją tarczę, ale jednak to tak nie działa, nie?
Ale nie jest nieśmiertelny.
No właśnie, tak jak ja. 6. Dobra.
I tak zginąłeś dwa razy. Ale nie, żebym ci wyliczał.
No. Nie, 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 to samo się liczy, wiesz?
Osłonisz mnie na chwilkę?
Tak, właśnie, granat tak wrzucali, nie?
No spoko. Mi zabrał może z jedną trzecią tarczę. Może mniej.
Okej. Chodź na dół.
No spokojnie, spokojnie, musiałem się napić.
Tam już kolega. Aha, ślimak robi. Dobra, dobra. Ślimak, ślimak, pokaż rogi. Dam ci sera na twe rogi. Znowu na dole.
Se gra jaja jakieś robi. O, to jest tort.
Jaki? Co?
No, ładujemy dzisiaj torty. To pewnie z okazji roku multiplayera.
Jaki to? Ogólnie Mass Effecta. Ale dobra, no fajny pomysł na cały rok.
Nie, nie, nie. Jest rok multiplayera Mass Effecta. Serio.
No coś czytałem o roku, ale myślałem, że chodzi o całą grę.
Nie, oni świętują... To znaczy... Trójki też, premiery, nie?
No, no, no.
Ale oni świętują multiplayera w multiplayerze, a na singla jest właśnie ta cytadela.
Czaję. No to... Wyłączajmy torty. To czuję się trochę już niewinny.
<laughs> Nie, no to...
5 16, Olek wataszką.
O, kolejny bóg, ale jaja.
Nie mów mi, tu nie mów o bugach, tylko graj.
Gram, gram, ale śmieszne są. Tak. <laughs> Gdzie są przeciwnicy? Gdzie są, gdzie są, gdzie są?
Mam już połowę Rigara zrobionego.
Macie, dzieci. Macie i gincie. Oto młot mój. <laughs>